Zapraszamy babcię i dziadka na przedstawienie.
Babciu
Miła, dziadku drogi, przychodzimy w wasze progi i z okazji tego święta mamy buzie uśmiechnięte.
Więc uśmiechy dziś dajemy,
babcię, dziadka całujemy wy przy tak wielkim święcie
i bądźcie
zawsze uśmiechnięci.
Kocham
Babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Babcia mnie utuli, po zabawie da obiadek. Wszystko wytłumaczy zawsze mój kochany dziadek. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Chętnie ich odwiedzam zawsze, kiedy tylko mogę. Prawie już pamiętam do ich domu całą drogę. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocham babcię i dziadusia, każdy wnuczek, każda wnusia.
Zasadził dziadek rzepkę w ogrodzie, chodził tę rzepkę oglądać codziennie. Wyrosła rzepka jedna i krzepka, złapać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie dziadek, nieboże, ciągnie i ciągnie, ciągnąć nie może.
Hej, moja droga, pomóż mi proszę, rozłypię rzepkę, ty za mnie się złap, proszę.
Biegnie dziadek z babcią niebogą, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Tam biegnie wnuczek.
Przestańcie się wołać, mogę wam pomóc rzepkę uratować. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Ej, Mruczku, pomóż przyjacielu, wyciągniemy tę rzepkę, jak będzie na szweju.
Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
No chodź ze stukiciu, lepiej nam pomóż, a nie siedź w ukryciu.
Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Pomóż nam, kulko kochana, bo tej rzepki nie wyciągniemy do rana.
Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę.
Chodź tu, gąska. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Pocą się, sapią, stękają srogo, ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą.
Święty Maćku do nas na pomoc.
Bosiek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kisię, kisia za mruczka, mruczek za wnuczka.
Żabką wreszcie ciągnął z nogą, ciągnął i ciągnął, wyciągnąć nie mogą.
Żabka za boćka, bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę.
A na przyczepkę kawka za żabkę, a na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, nagle
Że nagle rzepkę.
A nagle rzepkę wyciągnęli, a wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie powpadali, żabka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię.
Kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, żabka na kawkę i na ostatku kawka na trawkę.
Pewnie się trochę potłukli, ale na rzepkę mieli choć. Gdy tylko się pozbierali, rzepkę ze smakiem wszyscy pozajadali. Dziś dla babci słońce mamy i całuski dla dziadziusia. Dziś życzenia składa wnuczek i piosenki śpiewa wnusiek.
Aby babcia i dziadziusio w zdrowiu długo żyli, aby uśmiech dla nas mieli w każdej wolnej chwili.
Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie. Bo na świecie nie znajdziecie takich
Bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Prosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną. To na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu kinowym. Dziadek, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy. To na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.
Bardzo Was doceniam i bardzo szanuję, a dzisiaj po prostu bardzo dziękuję. Z Wami nie jest straszny świat. Babciu, dziadku, żyjcie nam 100 lat.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam, a to babcia i dziadek.